Powietrze było ciężkie i wilgotne. Dominika otworzyła oczy, ale zobaczyła tylko ciemność. Próbował poruszyć rękami, ale jego ramiona były przyciśnięte do czegoś twardego. Mocny zapach drewna i lakieru wypełnił jego nozdrza, a fala paniki narastała w gardle. Serce zabiło mu szybciej. Zmusiła się do oddychania i spróbowała się ponownie ruszyć. Palce muskały miękką, jedwabistą tkaninę. Wtedy dotarła do niego straszna prawda, znajdował się w trumnie. Wstrząs przebiegł przez jego ciało niczym porażenie prądem. Ogarnęła ją rozpacz. Próbował krzyczeć, ale jego głos był słaby, przypominał chrapliwy szept. Zapukał w drewnianą pokrywę nad głową, ale jego ramiona były słabe, jakby jego ciało wciąż znajdowało się pod wpływem czegoś. Jego klatka piersiowa unosiła się i opadała w krótkich, gorączkowych oddechach. Ostatnią rzeczą, jaką pamiętał, była kolacja w jego domu. Towarzyszył jej mąż Tomasz i najlepsza przyjaciółka Karolina. Wina, śmiech. Potem wszystko stało się niejasne. Dominika poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Jak ona się tam znalazła? Zanim panika całkowicie ją ogarnęła, usłyszała dochodzące z góry stłumione głosy. Wstrzymał oddech i próbował się skoncentrować. Trudno było jej zrozumieć słowa, ale nagle zamarła, słysząc znajomy dźwięk, odgłos łopaty przecinającej ziemię. Czy jest pan pewien, że nie ma żadnego ryzyka? Głos Karoliny brzmiał niepewnie, ale stanowczo. Lekarz podpisał zaświadczenie, nie podpisałby go, gdyby były jakieś wątpliwości, odpowiedział Tomasz. Jego ton był spokojny, niemal bezosobowy. Dominika poczuła, że jej ciało zamarzło. Co się działo? Czy twój mąż był w to zamieszany? Po prostu nigdy nie widziałem, żeby ktoś umarł tak nagle. Wczoraj wyglądała dobrze. Trucizna zaczęła działać szybko. Wymieszałem go z jej kieliszkiem, kiedy poszedłem po więcej wina. Nikt niczego nie podejrzewał. Teraz musimy to już mieć za sobą. Żołądek Dominiki się przewrócił. Jej własny mąż zatruł jej wino. A Karolina, ona wiedziała. Wiedziałem i byłem tam, żeby pomóc. Gdy już wszystko się ułoży, będziemy mogli zacząć nowe życie, powiedział Tomasz i tym razem w jego głosie było coś, co sprawiło, że Dominika poczuła dreszcz obrzydzenia i złości. A pieniądze? Zapytała Karolina, teraz już bardziej praktycznie. Ubezpieczenie na życie obejmuje wszystko. Ponadto dom i inwestycje są teraz moje. Ciężar zdrady był bardziej duszący niż rozrzedzone powietrze wokół niego. Dominika poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, ale to, co nastąpiło potem, nie było smutkiem. To była nienawiść. Z góry słychać było odgłos ziemi rzucanej na trumnę. Każde pukanie w drewno przypominało jej, że ma mało czasu. Jego palce drżały, gdy macał dookoła w poszukiwaniu czegokolwiek. Dopóki nie dotknęli czegoś metalowego.
Zapalniczka. Serce Dominiki zaczęło bić szybciej. Nie wiedziałem, jak się tam znalazło, ale to nie miało znaczenia. Nadal istniała szansa. Nie miała tam umrzeć. Nie bez walki. Dominika mocno ścisnęła zapalniczkę. Pierwsza próba zapalenia go zakończyła się niepowodzeniem, jednak nie poddała się. Czas szybko mijał i wiedziała, że bez powietrza jej sytuacja będzie coraz bardziej rozpaczliwa. Jej palce były spocone i trzęsły się, ale nie poddała się i ponownie przekręciła gałkę. Płomień w końcu się pojawił. Małe światełko pośród całkowitej ciemności. Ciepło płomienia oświetlało jego bladą, spoconą twarz. Wzięła głęboki oddech, próbując zachować spokój, lecz nadal czuła panikę. Odgłos ziemi rzucanej na trumnę nie ustawał, każde uderzenie oznaczało odliczanie. Dominika podjęła rozpaczliwą próbę stopienia drewnianej pokrywy za pomocą zapalniczki. Jej plan był prosty – zrobić otwór na tyle duży, by mogło dostać się do niego powietrze. Jeśli będzie miała szczęście, może uda jej się usłyszeć. Drewno było grube i mocne, a płomień drżał w jej dłoni, ale nie potrafiła go zatrzymać. Każdy ciężki oddech sprawiał, że jego serce biło szybciej, a ucisk w klatce piersiowej stawał się nie do zniesienia. Zapalniczka eksplodowała, a ona krzyknęła z frustracji. Miała tylko chwilę, żeby podjąć decyzję. Jednak jego umysł był jasny, jaśniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Tamtej nocy wydarzyło się coś jeszcze. Musiała się tego dowiedzieć. Głosy w górze nadal słychać było, choć teraz były już bardziej oddalone. Słyszała szepty Tomasza i Karoliny, ale nie rozumiała słów. Prawie jakby celowo trzymali się na dystans, być może po to, żeby nie usłyszeć, co ona zrobi. Dominika wbiła wzrok w wieko trumny i szybko pomyślała. Jeśli nie mógł się stamtąd wydostać, musiał mieć jakiś sposób, żeby zostawić za sobą ślad. Coś, co udowodniłoby, że za tym stoją Tomasz i Karolina. Byli jej wspólnikami, ale wiedziała, że nikt jej nie uwierzy, jeśli nie będzie miała dowodów. Pot spływał jej po czole, ale zamiast poddać się rozpaczy, podjęła decyzję. Rozejrzał się po trumnie, próbując znaleźć coś bardziej przydatnego. Jego palce dotknęły jednego z cienkich łańcuszków trzymających pokrywę na miejscu. Byli stanowczy, ale nie stawiali oporu jego wysiłkom. Dominika chwyciła jeden z łańcuchów i próbowała nim porysować drewno. Wtedy drewno pękło z trzaskiem. To nie było wiele, ale wystarczyło, by uświadomić jej, że nie jest zupełnie bez szans. Dominika poczuła promyk nadziei. Była o krok od śmierci, ale jej instynkt przetrwania był silny, silniejszy niż kiedykolwiek. Ostatnią próbą Dominiki było przecięcie metalu łańcucha, który rozdarł drewno tak bardzo, jak tylko mogła. Zapach ziemi nad nią nasilał się, a klaustrofobia groziła, że ją pokona, ale nie poddała się. Nie teraz. Musiała żyć, musiała pokazać światu prawdę.
Nadal słychać było głosy dochodzące z góry, ale teraz była bardziej skupiona niż kiedykolwiek. Wtedy, ostatnim wysiłkiem, udało jej się otworzyć mały otwór w pokrywie. Chłodne, lodowate powietrze wpadło do środka, sprawiając, że aż złapała oddech. Rzuciła się w otwór, próbując zrobić sobie więcej miejsca. Nie wiedziała, czy w pobliżu jest ktoś, kto mógłby ją usłyszeć, ale myśl o pozostawieniu wskazówki ją zmotywowała. Potrzebowała tylko szansy na ucieczkę, szansy, by w końcu uwolnić się od tego koszmaru. Ból związany z tą sytuacją nadal ją dręczył, lecz czuła, że jej determinacja przezwyciężyła wszystko. Ból, złość, zdrada, wszystko to było obecne, ale Dominika wiedziała, że jest silniejsza niż kiedykolwiek. Dominika parła z całych sił, jej ciało było już wyczerpane, ale kierowała się pierwotną siłą, o której istnieniu nie miała pojęcia. Otwór w pokrywie powoli się poszerzał i wiedziała, że aby uciec, potrzebuje czegoś więcej niż tylko małego łańcuszka. Świeże powietrze wypełniające trumnę było błogosławieństwem, ale jednocześnie powodowało zawroty głowy. Nadal nie mogła pojąć, jak znalazła się w takiej sytuacji. Jak Tomasz, mężczyzna, z którym dzieliła życie, i Karolina, przyjaciółka, którą uważała za siostrę, tak okrutnie zdradzili jej zaufanie. Ziemia na trumnie była teraz cięższa, każdą nową garść rzucano z większą intensywnością. Dominika poczuła, jak ciężar czasu ją prześladuje. Ale gdy otwór w pokrywie stał się większy, poczuła iskierkę nadziei. Ból zdrady nadal palił ją w piersi, ale teraz wiedziała, że ma coś cenniejszego, szansę. Nagle usłyszała inny dźwięk. Pęknięcie dochodzące z zewnątrz. Jej oczy się rozszerzyły i zmusiła się do pozostania w bezruchu. Słyszała coś wyraźnie innego niż głosy, które wcześniej rozbrzmiewały nad nią. To był odgłos kroków. Jesteś pewien, że nie może odejść? Zapytała Karolina. Głos wydawał się dobiegać bliżej, jakby patrzyła do trumny. Tak, Karolino. Wszystko w porządku. Odpowiedź Tomasza była chłodna, pozbawiona emocji, ale w tonie pełnym pewności siebie. Dominika usłyszała westchnienie Karoliny. Coś się działo, ale nie wiedziała co. Zapach ziemi, odgłos kroków, wszystko zdawało się zlewać w symfonię chaosu. Dominice w końcu udało się otworzyć je na tyle, by przez otwór w pokrywie dostrzec światło księżyca. Poczuła chłodny powiew na twarzy. To było wyzwalające uczucie. Ale musiała być ostrożna. Ostatnią rzeczą, jakiej pragnęła, było to, żeby ją złapano, zanim zdąży uciec. Szybkim ruchem oświetliła zapalniczką otwór, który właśnie zrobiła. Mały płomień migotał, oświetlając jego spoconą dłoń i otaczające ją drewno. Dominika poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej, gdy przyszedł jej do głowy pewien pomysł. Jeśli była wystarczająco szybka, mogła dać sygnał każdemu przechodzącemu obok, każdemu, kto mógł ją usłyszeć. Ale wiedziała, że ryzyko jest duże.
Tomasz i Karolina prawdopodobnie spodziewali się, że będzie bliżej śmierci, niż była w rzeczywistości. Nie wyobrażali sobie, że ona nadal ma siłę, żeby stawić opór. Znów ogarnął ją gniew. Nie chodziło tylko o zdradę, ale i o wstyd. Zaplanowali wszystko tak skrupulatnie, a ona dała się wciągnąć w pułapkę bez wahania. Jak mogłeś być tak naiwny? Jak możesz tak bardzo ufać? Tomasz i Karolina zrobili to dla pieniędzy. Teraz już to wiedziała. Jej ubezpieczenie na życie, jej dom, jej konto bankowe. Wszystko, na co tak ciężko pracowała, miało zostać jej odebrane. Myśleli, że są sprytni, ale Dominika zamierzała odwrócić sytuację. Spojrzała na dziurę, teraz już na tyle dużą, że mogła przez nią przejść. Ostatkiem sił, które jej pozostały, zaczęła skrobać palcami ziemię wokół trumny. Oderwany kawałek drewna wydał cichy dźwięk, ale Dominika wstrzymała oddech. Musiała zachować dyskrecję. Powietrze robiło się coraz rzadsze, a jej ciało zaczynało poddawać się zmęczeniu, ale ona się nie poddawała. Nie miała wyboru. Nagle ziemia zaczęła poruszać się szybciej nad trumną. Dominikę ogarnęło poczucie pilności. Teraz albo nigdy. Ostatnim wysiłkiem odsunęła odłączony kawałek drewna, wydając przy tym głośny dźwięk. Dźwięk odbił się echem i zamarła. Następnie zapadła absolutna cisza. Co to było? Głos Tomasza przeciął ciszę. Dominika poczuła dreszcz na plecach. Wiedziała, że jest coraz bliżej, że wszystko zaraz się ujawni. Panika narastała w jej gardle, ale powstrzymała się, żeby nie krzyczeć. To była jego ostatnia szansa. Potrzebowała po prostu trochę więcej czasu. Cisza zawisła nad pokojem niczym ostre ostrze. Dominika słyszała bicie własnego serca, każdy puls zdawał się odbijać echem w ogromnej przestrzeni trumny. Powietrze było rozrzedzone, a ciśnienie w jego klatce piersiowej wzrastało z każdą sekundą. Nie wiedziała, co wydarzy się dalej, ale jedno było pewne, Tomasz i Karolina byli bliżej, niż sobie wyobrażała. Odgłos kroków rozbrzmiewał nad nią, bliżej, ciężej. Karolina, idź sprawdzić. Głos Tomasza zabrzmiał ostro i Dominika wyczuła, że zaczyna coś podejrzewać. Nie miała czasu, żeby się nad tym zastanawiać. Strach zaczął ogarniać jego umysł, lecz chęć przetrwania była silniejsza. Jego palce z rozpaczliwą pilnością macały drewno i ziemię wokół niego. Wyczuł coś zimnego i metalicznego, kolejne narzędzie, które być może mogło się przydać. Wyciągnęła go z największą ostrożnością.
Był to mały klucz, prawdopodobnie zapomniany w trakcie prac pogrzebowych. Trzymając klucz w ręku, Dominika starała się skoncentrować. Wiedziała, że czas działa przeciwko niej, ale narastający gniew i rozpacz nie pozwalały jej się poddać. Nienawiść, którą czuła do Tomasza i Karoliny, była teraz intensywnym płomieniem, palącym się w jej piersi, podsycającym każdy jej ruch. Dominika, słuchasz? Głos Karoliny przeciął napięcie w powietrzu. Była bliżej, dużo bliżej. Dominika przełknęła ślinę. Co teraz zrobić? Jak uciec, zanim będzie za późno? Nie zastanawiając się dwa razy, spróbowała otworzyć wieko trumny kluczem. Była to desperacka próba, bez gwarancji powodzenia, ale musiała spróbować. Każdy ruch wydawał się ważyć tonę, a jego mięśnie były już zmęczone. Ale nie zatrzymała się. Kluczyk przekręcił się ze kliknięciem, a pokrywa trumny lekko się przesunęła, uwalniając odrobinę przestrzeni, dzięki której mogła łatwiej oddychać. Uczucie, że powietrze dostaje się do jego płuc, było chwilową ulgą. Ale to nie wystarczyło. Musiała się stamtąd wydostać, musiała położyć kres tym torturom. Ona żyje, prawda? Głos Tomasza, teraz już niemal szeptem, sprawił, że ciało Dominiki zesztywniało. On wiedział. Panika ogarnęła jej umysł, ale zmusiła się, żeby się nie poddać. Z bijącym sercem ponownie zamknęła klapę, tym razem mocniej. Jej mięśnie były napięte i płonące. Ziemia wciąż rzucana była na trumnę, ale ona nie słyszała już tylko odgłosu swojego oddechu. Ruch nad trumną stawał się coraz bardziej intensywny i Dominika wiedziała, że czas ucieka. Jednak gdy nacisnął ponownie, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Pokrywa ustąpiła po raz kolejny, tym razem z większą siłą, a kawałek drewna odłamał się. Dominika wykorzystała ostatnie pokłady energii, by pchnąć wszystko, co miała. Zmusiła się, by wydostać się z trumny, jej ciało płonęło z bólu i wyczerpania, lecz poczucie wolności, którego doświadczyła, gdy poczuła w dłoniach zimną ziemię, sprawiło, że nie zatrzymała się. Wyszła. Świat nad jej głową wydawał się odległy, jakby śniła, lecz to nie był sen. To była rzeczywistość, która przez chwilę wydawała się niemożliwa do osiągnięcia. Dominika wyłoniła się z trumny z krzykiem, jej oddech był urywany, a umysł zamglony. Upadła na kolana na podłogę, czując na skórze chłód nocy. Jej ciało było pokryte brudem i ledwo mogła ustać na nogach, ale adrenalina po ucieczce dodała jej sił. Powietrze było czyste, klarowne i w końcu mogła oddychać. Ale mimo to nie czuła się wolna. Rozejrzała się dookoła i wtedy zdała sobie sprawę, Tomasz i Karolina byli bliżej, niż myślała. Stali zaledwie kilka stóp dalej, obserwując ją, a coś w oczach Tomasza sprawiło, że zamarła. Czekał na nią. Teraz wszystko nabrało sensu.
Trucizna, trumna, ziemia. Chciał mieć pewność, że nie będzie miała szans na przeżycie, a Karolina była tam, aby dopilnować, aby jego plan został zrealizowany. Dominika, nie musisz aż tak daleko sięgać. Głos Karoliny był spokojny, ale jednocześnie pełen cichej groźby. Próbowała się zbliżyć, ale Dominika instynktownie się cofnęła. Nie pozwolę ci na to. Dominika wzięła głęboki oddech, próbując opanować gniew, który narastał w jej piersi. Spojrzała prosto na Tomasza, w jej oczach widać było ból zdrady. Nie wydawał się żałować. Wręcz przeciwnie, wydawał się zadowolony z tego, co zrobił. Prawda stała się teraz jasna. Tomasz i Karolina zaangażowali się, zaplanowali jej śmierć, a mimo to byli gotowi ją unicestwić, pewni, że dostaną wszystko, co zbudowała. Ale nie teraz. Nie, jeśli ona żyje. Dominika z trudem podniosła się na nogi. Jej ciało się trzęsło, ale odzyskała determinację. To, co zaczęło się jako ucieczka, przerodziło się w walkę. Nie chciała być ich ofiarą. Więcej nie. Ale co zrobi teraz? Jak stawi czoła tym, którzy odebrali mu życie, zaufanie i miłość? W jej wnętrzu płonął gniew, ale musiała. Więcej niż to. Potrzebowała rozwiązania i nie miała zbyt wiele czasu. Zimny wiatr przeszywał skórę Dominiki, a każdy nerw w jej ciele płonął z napięcia. Jego oczy, wciąż zamglone po przeżyciach w trumnie, skierowane były na Tomasza i Karolinę, którzy byli teraz bliżej. Podstępny uśmiech Karoliny był jak nóż wbity w jej serce, a zimny i wyrachowany wyraz twarzy Tomasza sprawił, że krew Dominiki zawrzała. Byli przygotowani na wszystko. Ale ona nie będzie już ofiarą. Nie uciekniesz od nas, Dominiko. W głosie Karoliny słychać było pogardę, jakby życie tej kobiety nie było nic warte. Dominika przełknęła gniew, zmuszając swoje ciało do zachowania równowagi. Rozejrzała się dookoła za czymś, czymkolwiek, co mogłaby wykorzystać na swoją korzyść. Tomasz zrobił krok do przodu, jego intencja była wyraźna w oczach. Dominika wiedziała, że był człowiekiem wyrachowanym, lecz nie był też pozbawiony strachu. Teraz jego strach był namacalny, niczym zasłona niepewności, którą próbował ukryć. Dominika wzięła głęboki oddech, próbując zachować kontrolę. Jeśli była jakaś szansa, to właśnie teraz. Myślisz, że nadal możesz mnie zniszczyć? Dominika mówiła głosem mocniejszym, niż czuła. Jej myśli krążyły w kółko, ale wiedziała jedno, oboje jej nie doceniali. Uważali, że jest ofiarą i nie byli przygotowani na to, do czego była zdolna. Tomasz patrzył na nią przez chwilę, w jego oczach pojawił się cień wątpliwości, ale szybko go ukrył. Był pewien, że ma kontrolę.
Wiedział, że nadal ma przewagę. Ale coś w postawie Dominiki sprawiło, że się zawahał. Znał ją dobrze, wiedział, jak wytrwała potrafi być, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że przeżyła. Nie sądzę, że uda ci się odwrócić losy gry. Powiedział Tomasz, jego głos stał się głębszy, a w głosie słychać było wyraźną groźbę. Karolina spojrzała na niego, czekając na jego reakcję, ale nic się nie zmieniło. Dominika cofnęła się o krok, przez co oboje zbliżyli się do siebie jeszcze bardziej, jakby ktoś ją osaczył. Ale tak nie było. Pragnienie walki i przetrwania ogarniało ją z każdą sekundą coraz bardziej. Nie jestem już tą samą kobietą, którą znałeś. Powiedziała Dominika, a w jej słowach słychać było chłód, o którym nie wiedziała, że go posiada. Jej wzrok był skierowany na Tomasza, a Karolina nie wyglądała już tak pewnie. Tomasz się roześmiał, ale w tym śmiechu było coś nerwowego. To jest to, co myślisz. Wyciągnął rękę, jakby chciał ją unieruchomić, ale Dominika nie była już tą wrażliwą kobietą, którą znał. Szybko się uchyliła, jej ciało poruszało się zwinnie, czego się nie spodziewał. Krzyk frustracji Tomasza został stłumiony przez ciszę nocy. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nie masz już nade mną kontroli, Tomaszu. Dominika zrobiła krok do przodu, wbiła wzrok w jego twarz i po raz pierwszy wyglądał na odrobinę zastraszonego. Ale wkrótce ogarnęła go nienawiść i spróbował ponownie pójść naprzód, tym razem z bardziej agresywnym wyrazem twarzy. Karolina stanęła obok niego, gotowa do działania, ale Dominika była zdeterminowana. Już wcześniej odczuła ból zdrady i teraz nadszedł czas, aby działać. Każdy jej ruch, każde wypowiedziane słowo sprawiało, że Tomasz i Karolina tracili odrobinę zaufania, którym ich obdarzyli. Myślisz, że możesz mnie kontrolować? Powiedziała Dominika z uśmiechem, który bardziej przypominał uśmiech zemsty. Jestem silniejszy niż myślisz. Napięcie w powietrzu było namacalne. Dominika wiedziała, że konfrontacja nie będzie łatwa, ale wiedziała też, że jedyną rzeczą, która pozwoli jej przetrwać, jest wewnętrzna siła, którą teraz w sobie nosiła. Przeżyła truciznę, trumnę, porzucenie przez Tomasza i Karolinę. Teraz ona ich przeżyje. Zapłacisz za to wszystko, Tomaszu. Powiedziała Dominika cichym, groźnym głosem. Zrobiła krok w jego stronę, a on lekko się cofnął, jakby w końcu zdał sobie sprawę, że stracił kontrolę. Ale Tomasz nie wiedział, że Dominika miała w zanadrzu coś więcej niż tylko zemstę. Miała coś większego, coś, co mogło zniszczyć nie tylko jego, ale i Karolinę. I zrobiłaby wszystko, żeby tak się stało. Dominika poczuła smak zwycięstwa, chociaż wciąż była w środku bitwy.
Miała plan, sposób na odwrócenie sytuacji. I chociaż próbowali ją zastraszyć, wiedziała, że siły, którą w niej kryła, nigdy nie będą w stanie pojąć. Ale co zrobi teraz? Jak pozbyć się Tomasza i Karoliny na zawsze? Była gotowa walczyć, ale wiedziała też, że nie może już nikomu ufać. Została zdradzona przez osobę, którą kochała najbardziej i przyjaciółkę, którą uważała za swoją siostrę. Teraz pozostało jej tylko znaleźć sposób na pozbycie się ich, zanim będzie za późno. Dominika czuła ciężar napięcia w powietrzu, ale jednocześnie było coś jeszcze, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła – kontrola. Panika, która kiedyś ją całkowicie pochłaniała, została zastąpiona niezachwianą koncentracją. Przyglądała się Tomaszowi i Karolinie i wiedziała, że nie może się dłużej wahać. Czas bycia ofiarą dobiegł końca. Już nie jestem tym, za kogo mnie uważasz. Powiedziała Dominika, wypowiadając te słowa z pewnością siebie, o której istnieniu nie miała pojęcia. Jego wzrok był skierowany na Tomasza, a Karolina stojąca obok niego z każdą sekundą wydawała się mniej groźna. Tomasz zrobił krok do przodu, jego spojrzenie było wściekłe, ale w oczach można było dostrzec ślad niepewności. Zaczynał zdawać sobie sprawę, że Dominika nie jest już sparaliżowana strachem. Stanęła w obliczu śmierci, a przeżycie tej sytuacji uczyniło ją silniejszą, niż mógł sobie wyobrazić. Myślisz, że możesz mnie pokonać? Warknął Tomasz, zaciskając zęby. Dominika nie odpowiedziała, ale przygotowała się na to, co miało nastąpić. Wiedziała, że następne działanie będzie decydujące. Karolina z kolei była zbyt cicha. Dominika zauważyła, że kobieta siedząca obok niej zaczynała czuć się nieswojo w tej sytuacji. Coś zaczęło się psuć w ich relacji i Dominika wiedziała, że to może być jej jedyna szansa na odwrócenie sytuacji. Tomaszu, ona już nie jest pod twoją kontrolą. Powiedziała w końcu Karolina, głosem cichym, niemal niepewnym. Ale nie martwiła się o Dominikę, bała się tego, co Tomasz może teraz zrobić. Dominika poczuła falę złości, gdy przypomniała sobie wszystkie chwile, gdy Karolina udawała jej przyjaciółkę, gdy w rzeczywistości była świadkiem jej upadku. Nie martw się, kochanie. On nic nie zrobi. Przemówiła Dominika, a jej głos brzmiał pewniej niż kiedykolwiek. Nie bała się już Tomasza, ani Karoliny. Była zła, ale także pełna bezwzględnej determinacji. Nadszedł czas działania. Cofnęła się o krok i spojrzała na Tomasza, który patrzył na nią zdezorientowany. W jego spojrzeniu na zmianę pojawiały się gniew i strach, gdy próbował pojąć, jak ona, kobieta, którą myślał, że kontroluje, teraz tak otwarcie mu się sprzeciwia. Tomaszu, zakończmy to raz na zawsze. Powiedziała Dominika.
Jego ton był spokojny, ale groźba w jego słowach była wyraźna. Poczuła dreszcz na plecach, gdy się do niego zbliżyła, ale się nie zawahała. Mężczyzna, którego kochała, mężczyzna, którego myślała, że zna, miał zostać obalony przez kłamstwo, które stworzył. Wtedy nagle zobaczyła coś, co ją zamarło. Karolina dyskretnie odsunęła się od Tomasza. Próbowała wydostać się z jego kręgu wpływów i Dominika wiedziała, że w tym momencie nadarza się dla niej niepowtarzalna okazja. Dominika wzięła głęboki oddech i przygotowała się na ostateczny ruch. Nie bała się już Tomasza, ale to, co może zrobić teraz, nadal ją martwiło. Szybkim ruchem wyjęła z kieszeni telefon komórkowy, który ukryła na czas zamieszania, wciąż pozostając niezauważoną. Wiadomość, którą napisała, była prosta, ale skuteczna. Wysłała kopię wszystkich kompromitujących rozmów między nią, Tomaszem i Karoliną zaufanej przyjaciółce, z poleceniem, aby zgłosiła to policji, gdyby coś jej się stało. Ty i Karolina nigdy więcej nie zobaczycie mojego życia. Powiedziała Dominika stanowczym głosem i kończąc zdanie, odwróciła się i ruszyła w stronę drogi, oddalając się od nich. Karolina nie powiedziała ani słowa. Tomasz zawahał się przez chwilę, ale potem zdał sobie sprawę, że bitwa jest już przegrana. Ale potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Karolina, w końcu zdając sobie sprawę, że mężczyzna, z którym się sprzymierzyła, jest bliski utraty wszystkiego, wystąpiła naprzód i przemówiła głosem drżącym ze strachu. Dominika. Ja nie mogę tego kontynuować. To, co zrobiłem, było okropne. Masz rację. Tomasz nie miał dla mnie znaczenia. On chciał tylko pieniędzy, a ja byłam tchórzem. Dominika zatrzymała się, jej ciało było napięte i spojrzała na Karolinę. Na moment ból zdrady znów przeciął jej pierś, ale się nie zawahała. Co się teraz stanie, zależało od niej. Nigdy ci tego nie wybaczę, Karolino. Powiedziała Dominika spokojnym głosem, ale w jej słowach słychać było ból. Spojrzała na przyjaciółkę, która teraz wydawała się być cieniem osoby, która kiedyś była jej powierniczką. Tomasz bezradnie patrzył to na dwie kobiety. Wiedział, że przegrał. Dominika poszła więc swoją drogą, nie po to, by szukać zemsty, lecz by odzyskać swoje życie. Ponieważ policja już wiedziała o groźbach i miała dowody w ręku, wiedziała, że Tomasz i Karolina poniosą konsekwencje swoich czynów. Walka była długa i trudna, ale teraz była silniejsza, dojrzalsza i zdeterminowana, by iść naprzód i odbudować swoje życie. W kolejnych miesiącach Dominika przejęła kontrolę nad swoją historią. Dzięki wsparciu przyjaciół i ludzi, którzy ją naprawdę kochali, udało jej się podnieść, zostawiając za sobą przeszłość, która ją pochłonęła. Zaczęła odbudowywać swoją karierę, na nowo odkryła w sobie pasję do życia i, co najważniejsze, nauczyła się wybaczać i na nowo kochać siebie. Ból zdrady nadal był obecny, ale już jej nie definiował. Wiedziała, że największą zemstą będzie dobre życie.
Nie przegap tego, co wydarzy się dalej. Ujawniony sekret zmieni wszystko. Kliknij teraz, aby obejrzeć kolejny film i dowiedzieć się, co stanie się dalej.